Warszawa była tego ranka szara i mokra, jakby śnieg nie mógł się zdecydować, czy ma spaść, czy tylko straszyć wiatrem. Paweł szedł szybkim krokiem w stronę metra Centrum, z telefonem przy uchu i myślami daleko od ulicy. Wczorajsza kłótnia w pracy wciąż dudniła mu w skroniach, a w kieszeni czuł zgniecioną kartkę z przypomnieniem o zaległym czynszu. Przy wejściu do przejścia podziemnego stała kobieta. Cienka kurtka, twarz zmęczona, wózek z dzieckiem owiniętym kocem. Nie prosiła głośno. Po prostu patrzyła na ludzi tak, jakby liczyła na cud, ale nie miała już siły go żądać. Obok niej, na kartonie, leżał kubek z kilkoma monetami. Paweł ją zauważył. I natychmiast odwrócił wzrok. Nie zaczynaj, powiedział do siebie w myślach. Nie dziś. Przyspieszył, jakby to spojrzenie mogło go zatrzymać, jakby cudze nieszczęście było lepem na jego własne problemy. Minął ją tak blisko, że usłyszał ciche poruszenie koca i krótki kaszel dziecka. Serce zabiło mu mocniej, ale nie zwolnił. Wcisnął się w tłum, pozwalając, by obce ramiona i pośpiech przykryły mu sumienie jak płaszcz. I już miał zniknąć w schodach, kiedy za plecami usłyszał kobiecy głos, spokojny, bez pretensji, prawie szept. Jedno zdanie. Tak proste, że aż absurdalne, a jednak uderzyło go mocniej niż krzyk. Proszę pana, on ma takie same oczy jak pan. Paweł zamarł na schodach prowadzących w dół. Przez ułamek sekundy był pewien, że się przesłyszał. W hałasie miasta takie słowa mogły przecież należeć do kogoś innego, do innej historii. Ale echo tego zdania nie znikało. Wracało, uparte, niepokojące. Odwrócił się powoli. Kobieta nie podniosła głosu, nie wyciągnęła ręki. Stała dokładnie tam, gdzie przed chwilą, przy wózku, z dłońmi opartymi na rączce, jakby bała się, że bez tego oparcia się przewróci. Dziecko poruszyło się pod kocem i na moment odsłoniło twarz. Paweł poczuł ucisk w klatce piersiowej. Oczy. Jasne, uważne, dziwnie znajome. Ten sam odcień, który codziennie widział w lustrze, choć od lat unikał własnego spojrzenia. To przypadek, próbował wmówić sobie w myślach. W mieście pełnym ludzi wszystko mogło być przypadkiem. Co pani powiedziała? Zapytał ostrzej, niż zamierzał. Kobieta spuściła wzrok, jakby już żałowała, że się odezwała. Nic ważnego. Przepraszam. Nie chciałam pana zatrzymywać. Ale on już był zatrzymany. Czas zwolnił, a wraz z nim tłum przestał istnieć. Została tylko ona, dziecko i coś ciężkiego, co nagle osiadło mu w żołądku. Skąd pani mnie zna? Dodał ciszej. Podniosła na niego oczy.
W jej spojrzeniu nie było oskarżenia. Było zmęczenie. I coś jeszcze, ostrożna nadzieja, której Paweł się przestraszył bardziej niż gniewu. Ja pana nie znam, odpowiedziała po chwili. Ale kiedyś znałam kogoś bardzo podobnego. Paweł przełknął ślinę. W głowie odezwało się imię, którego nie wypowiadał od lat. To imię uderzyło w niego nagle, jak zimne powietrze wpuszczone do płuc bez ostrzeżenia. Paweł poczuł, że musi się czegoś chwycić, więc oparł dłoń o metalową barierkę przy schodach. Palce drżały. Nie. To niemożliwe, powtarzał w myślach, choć ciało reagowało szybciej niż rozum. Jak ma na imię? Zapytał, wskazując delikatnym ruchem głowy na dziecko. Nie wiedział, dlaczego to pytanie wydawało mu się bezpieczniejsze niż wszystkie inne. Michał, odpowiedziała kobieta po krótkim wahaniu. Ma 2 lata. 2 lata. Paweł policzył w głowie automatycznie. Dokładnie tyle, ile minęło od dnia, w którym spakował torbę i wyszedł z mieszkania, nie oglądając się za siebie. Od dnia, w którym powiedział, że potrzebuje czasu, choć w rzeczywistości potrzebował tylko ucieczki. To nie jest, zaczął, ale urwał. Nie potrafił dokończyć zdania. Kobieta nie odpowiedziała od razu. Poprawiła koc wokół dziecka, jakby ten gest dawał jej odwagę. Nie przyszłam tu, żeby pana oskarżać, powiedziała w końcu. Nawet nie wiedziałam, że pana tu spotkam. Warszawa jest duża, a jednak czasem zbyt mała. Paweł spojrzał na jej twarz uważniej niż wcześniej. Zauważył drobne zmarszczki przy oczach, zaczerwienione dłonie, zmęczenie, którego nie dało się ukryć. I nagle przypomniał sobie inną wersję tej kobiety, sprzed lat. Uśmiechniętą. Pełną planów. Anka, wyszeptał, zanim zdążył się powstrzymać. Jej ramiona lekko się napięły. To jedno słowo potwierdziło wszystko, czego się bał. Anka nie zaprzeczyła. To było gorsze niż jakiekolwiek oskarżenie. Stała w ciszy, z dłońmi splecionymi na rączce wózka, jakby bała się, że jeśli puści, wszystko się rozsypie. Paweł czuł, że każde następne słowo może być błędem, którego nie da się cofnąć. Myślałam, że nigdy cię już nie zobaczę, powiedziała w końcu cicho. I może tak byłoby łatwiej. Te słowa nie brzmiały jak wyrzut. Bardziej jak stwierdzenie faktu, z którym zdążyła się pogodzić. To właśnie bolało najbardziej. Paweł wolałby krzyk, łzy, scenę. Cisza była cięższa. Nie wiedziałem, skłamał odruchowo, a potem zamilkł. Wiedział. Po prostu nie chciał wiedzieć do końca. Bałem się, dodał, choć to słowo wydawało się żałosne wobec tego, co zostawił za sobą. Anka uniosła wzrok. Ja też się bałam. Każdego dnia. Ale nie miałam wyboru.
Michał poruszył się we śnie i wydał krótki, urwany dźwięk. Paweł odruchowo nachylił się nad wózkiem. Z bliska zobaczył drobne rzęsy, spokojny oddech, niewinność, której nie potrafił nazwać. Poczuł, jak coś w nim pęka, powoli, bezgłośnie. On jest zdrowy? Zapytał, jakby to było najważniejsze pytanie na świecie. Jest, odpowiedziała. Na tyle, na ile pozwalają warunki. To zdanie zawisło między nimi. Warunki. Paweł rozejrzał się wokół, zimne przejście, wilgoć, pośpiech ludzi, którzy mijali ich obojętnie, tak jak on jeszcze kilkanaście minut wcześniej. Po raz pierwszy od dawna poczuł wstyd, który nie dał się zagłuszyć żadnym usprawiedliwieniem. Paweł wyprostował się powoli, jakby każdy ruch wymagał namysłu. W głowie kłębiły mu się myśli, ale żadna nie była kompletna. Przez lata nauczył się odsuwać odpowiedzialność na później, na lepszy moment. Teraz ten moment stał przed nim, w wózku, oddychając cicho. Dokąd idziesz? Zapytał nagle. To pytanie wymknęło mu się, zanim zdążył je ocenić. Anka spojrzała na niego zaskoczona. Do noclegowni. Jeśli będą miejsca. Paweł poczuł, jak coś ściska go w żołądku. Wiedział, czym są te miejsca. Przypadkowo słyszał rozmowy, czytał artykuły, szybko zapominał. Teraz te słowa miały twarz i imię. To, zaczął, ale urwał. Wsunął rękę do kieszeni i wyjął portfel. Było w nim mniej pieniędzy, niż by Y chciał, ale więcej, niż miała ona. Wyciągnął banknot i podał go jej niepewnie. Weź. Na dziś. Anka nie sięgnęła po pieniądze od razu. Nie o to chodzi, powiedziała spokojnie. Nie chcę jałmużny. Te słowa trafiły go celniej niż odmowa. To nie była prośba. To było przypomnienie, że nie da się odkupić lat jednym gestem. Paweł odetchnął głęboko. Chodźmy gdzieś. Napijemy się herbaty. Jest zimno. Michał zawahał się przy imieniu, jakby sprawdzał, czy ma do niego prawo. Michał nie powinien tu stać. Anka patrzyła na niego długo. W jej oczach widać było walkę między rozsądkiem a zmęczeniem, dumą a potrzebą. W końcu skinęła głową, bardzo powoli. Jedna herbata, zgodziła się. Nic więcej. Paweł wiedział, że to niewiele. Ale po raz pierwszy od dawna zrobił krok, którego wcześniej zawsze unikał.
Kawiarnia była niewielka, schowana między apteką a kioskiem. W środku pachniało kawą i mokrymi płaszczami. Paweł zamówił herbatę, dwie, choć Anka protestowała spojrzeniem. Usiadła przy stoliku pod ścianą, przysuwając wózek tak blisko siebie, jakby świat mógł go jej odebrać. Ciepło zaczęło powoli wracać do palców Pawła, ale w środku narastał niepokój. Cisza między nimi nie była już obca, była pełna rzeczy, które nigdy nie zostały powiedziane. Anka dmuchała w kubek, patrząc w powierzchnię herbaty, jakby tam szukała odwagi. Myślałam, że dasz znak, powiedziała nagle. Jakikolwiek. Przez pierwsze miesiące sprawdzałam telefon za każdym razem, gdy zawibrował. Paweł spuścił wzrok. Nie byłem gotowy, odpowiedział cicho. Nikt nie jest, odparła. A mimo to ludzie zostają. Te słowa zostały z nim. Zostają. On zawsze odchodził. Z pracy, z relacji, z rozmów, gdy robiły się zbyt trudne. Teraz siedział naprzeciwko kobiety, która została sama z dzieckiem i nie miała luksusu ucieczki. Michał obudził się i zaczął marudzić. Anka uniosła go ostrożnie, kołysząc delikatnie. Paweł obserwował ten gest z mieszaniną podziwu i bólu. Wszystko wyglądało tak naturalnie, a on był w tym świecie gościem bez zaproszenia. Mogę? Zapytał, wyciągając ręce niepewnie. Anka zawahała się tylko chwilę, po czym podała mu dziecko. Michał był cięższy, niż się spodziewał. Ciepły. Żywy. Paweł poczuł, jak drży mu oddech. Dziecko spojrzało na niego uważnie, jakby próbowało zapamiętać tę twarz. W tej chwili Paweł zrozumiał coś, czego bał się najbardziej. Jeśli teraz odejdzie, już nigdy sobie tego nie wybaczy. Paweł oddał Michała z ostrożnością, jakby bał się, że zrobi coś nie tak. Anka przyjęła go bez słowa, ale w jej ruchach było coś większego niż wcześniej. Nie zaufanie, jeszcze nie, raczej chwilowe zawieszenie broni. To nic nie zmienia, powiedziała po chwili. Jedna herbata, jedno spotkanie, to nie cofnie lat. Paweł skinął głową. Wiedział, że ma rację. Nie chcę cofać, odpowiedział. Chcę przestać uciekać. To zdanie zabrzmiało poważniej, niż się spodziewał. Jak obietnica, której jeszcze nie wiedział, czy potrafi dotrzymać. Anka patrzyła na niego uważnie, jakby próbowała dostrzec w nim coś więcej niż słowa. Mam pracę, dodał szybko. Niewiele, ale mogę pomóc. Regularnie. I znaleźć wam coś lepszego niż noclegownia. Anka westchnęła. Pomoc to nie tylko pieniądze, Paweł.
To obecność. A ty zniknąłeś raz. Skąd mam wiedzieć, że nie zrobisz tego znowu? Nie miał dobrej odpowiedzi. Prawda była taka, że sam tego nie wiedział. Nie wiem, przyznał. Ale wiem, że jeśli teraz odejdę, zostanę takim człowiekiem na zawsze. Na zewnątrz kawiarnianego okna świat toczył się dalej. Ludzie spieszyli się, śmiali, rozmawiali przez telefon. Życie, które nie czekało na jego decyzję. Paweł poczuł, że czas, który dostał, kurczy się. Daj mi szansę, powiedział w końcu. Nie obiecuję cudów. Tylko to, że będę. Anka nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na Michała, potem znowu na Pawła. W jej oczach pojawiło się coś kruchego, nie nadzieja, jeszcze nie, raczej ostrożna możliwość. Wyszli z kawiarni razem, ale każde z nich niosło w sobie inne myśli. Zimne powietrze uderzyło Pawła w twarz, jakby przypominało mu, że ciepło nie jest stanem trwałym. Anka pchała wózek powoli, ostrożnie, a on szedł obok, nieco z tyłu, jak ktoś, kto nie wie jeszcze, czy ma prawo iść równo. Gdzie teraz? Zapytał. Do urzędu, odpowiedziała. Muszę złożyć jeszcze jeden wniosek. Może tym razem się uda. Paweł skinął głową i poszedł z nią, choć wiedział, że za chwilę będzie musiał zadzwonić do szefa, że się spóźni. Praca zawsze była dla niego wymówką. Teraz pierwszy raz poczuł, że nie jest najważniejsza. W urzędzie panował duszny zapach papieru i zniecierpliwienia. Anka stała w kolejce, kołysząc wózek, a Paweł obserwował ją z boku. Widział, jak urzędniczka mówi chłodno, jakby każda historia była taka sama. Widział, jak ramiona Anki powoli opadają. Brakuje jednego dokumentu, usłyszał. Bez tego nie mogę nic zrobić. Anka zamknęła oczy na moment. Już próbowałam, powiedziała cicho. Nie mam jak go zdobyć. Paweł poczuł impuls, który go zaskoczył. Wszedł między nie, nie agresywnie, ale stanowczo. Może jest inna droga, powiedział. Znam kogoś, kto może pomóc. Daj nam tydzień. Urzędniczka wzruszyła ramionami. Dla niej to był kolejny dzień. Dla Pawła pierwszy test. Wiedział, że teraz nie chodzi o wielkie gesty, ale o dotrzymywanie słów, jedno po drugim. Gdy wyszli, Anka spojrzała na niego inaczej niż wcześniej. Jeśli mówisz, że będziesz, powiedziała, to bądź. Bo Michał nie zniesie kolejnego zniknięcia. Paweł poczuł ciężar tych słów. Ale tym razem go nie przygniatał. Prowadził.
Tydzień minął szybciej, niż Paweł się spodziewał. Każdy dzień był próbą. Telefony, które trzeba było wykonać, rozmowy, w których musiał przyznać się do błędów, prośby, które kiedyś uznałby za upokarzające. Szef patrzył na niego coraz mniej przychylnie. Kilka razy usłyszał wprost, że jeśli nie potrafi się skupić na pracy, ktoś inny to zrobi. Wieczorami wracał do swojego małego mieszkania i siadał w ciszy. Po raz pierwszy ta cisza nie była ulgą. Była pytaniem, czy naprawdę chcesz to zmienić, nawet jeśli to będzie kosztować więcej, niż planowałeś? Anka dzwoniła rzadko. Nie dlatego, że nie chciała, raczej dlatego, że nie chciała się przyzwyczajać. Paweł to rozumiał. Każde jej dziękuję brzmiało powściągliwie, jakby bała się, że wdzięczność stworzy zobowiązanie. W piątek po południu dostał wiadomość od prawnika, do którego udało mu się dotrzeć. Dokument był do zdobycia. Trudno, ale legalnie. Wymagało to jednak jednego: Paweł musiał oficjalnie wziąć odpowiedzialność. Podpisać się. Zostać kimś więcej niż cieniem z przeszłości. Spotkali się wieczorem. Michał spał w wózku, a Anka słuchała w milczeniu. Jeśli to zrobisz, powiedziała w końcu, nie ma już odwrotu. Paweł skinął głową. Wiem. Właśnie dlatego to robię. Bał się. Ale tym razem strach nie kazał mu uciekać. Kilka miesięcy później Warszawa wyglądała inaczej. Nadal była głośna, nadal obojętna, ale dla Pawła zmieniła znaczenie. Anka i Michał nie mieszkali już w noclegowni. Małe mieszkanie na obrzeżach miasta nie było idealne, ale było ciepłe. Bezpieczne. Paweł nie stał się bohaterem. Stracił jedną pracę, znalazł inną, gorszą, ale stabilną. Nauczył się planować, odkładać, być na czas. Nauczył się też, że obecność to coś, co trzeba wybierać każdego dnia od nowa. Pewnego popołudnia szli razem przez to samo przejście podziemne. Michał biegł kilka kroków przed nimi, śmiejąc się głośno. Paweł zatrzymał się na moment i spojrzał na ludzi mijających ich w pośpiechu. Zobaczył w nich siebie sprzed miesięcy. Anka zauważyła jego spojrzenie. O czym myślisz? Zapytała. Paweł uśmiechnął się słabo. O jednym zdaniu, odpowiedział. Gdybyś go wtedy nie powiedziała. Powiedziałabym je znowu, przerwała mu. Paweł spojrzał na Michała. Te same oczy. Ale teraz nie były już wyrzutem. Były przypomnieniem, że czasem jedno zdanie nie zmienia całego świata, zmienia tylko czyjeś życie. A to wystarczy.